No, siemano, z tej strony Damian, zaczynamy nowy mecz, ale już niestety w innej edycji.
Prepare for battle.
I grał ze znajomym swoim i jego znajomymi. Chodzi tu o to niestety, bo wszystko poszło w pizdu. Niestety, bo zostałem e, oskarżony, że kogoś, komuś skin ukradłem, a nie ukradłem, nie było. E, on mi wysłał ten skin i e, ja go przyjąłem, ale nie było, żeby wiadomość, e, żeby zapłacić za to. To może moje jest nie, niedoczy, niedoczytanie jest.
Hello team, come short.
E, może to jest moje niedoczytanie, niedopatrzenie się, ale yy, ten to mógł do mnie napisać prywatnie, bo to stało się przez stronę Skinwin C S G O, no to jest to, to jest ta, ta strona, ona jest fajna, to tam można fajne skrzynki, bronie tam otwierać skrzynki, bronie różne, no ale yy, no mi się to nie podoba, a to właśnie o tą broń poszło, że ja yy, ukradłem komuś ukradłem komuś ten yy, skina.
I flash kill long. I drop grenade A side.
No to nieprawda. No i zostałem niby zgłoszony, ale to uważam, że to jest
Follow grenade. One city. Short, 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 short.
kurwa, sorry. Yy, zostałem zgłoszony niby, że yy,
Playtime, playtime. Playtime, playtime, playtime. Jump down, yes. Shh, shh, shh. My tactic. This is my tactic.
yy, zostałem...
My tactic. Nice. Allow you did my tactic.
Brawo, nice, nice.
My favorite tactic is this.
I zostałem poskarżony o to, żeby ten. No i zgłosił mnie niby.
I always jump down.
I do mnie y, pisze niby
It's the best.
Prepare for battle.
od tych spraw y, osoba na Steamie w prywatnej wiadomości.
Monster kill, monster kill, rampage unstoppable.
I powiem, że to jest to, że
One man,
y,
Shut up.
one decision, one desire.
jak czytałem, że to jest nieprawda, że y, to
Double shut up.
Triple the action.
takie rzeczy się zgłasza przez y, pomoc techniczną
You give me stress, okay.
One man.
i to nie, nie że osoba yy, jakaś pisze.
Prepare for battle.
No i zostałem zgłoszony. Kazał mi yy, wszystkie skiny yy, przekazać swojemu znajomemu z ze swojej znajomej, yy, znajomych, yy, z mojej listy.
All about the A. Dominating. Rampage unstoppable.
Fajnie, szybko.
Killing spree.
Z mojej listy znajomych, no i podałem brata nick.
Prepare for battle.
Dobra. Yy, I wyskoczyło mi faktycznie, żeby
Let's go short or long.
Ah, you wanna go B?
yy,
Together.
Let's go B.
no.
Why kick me? Why?
No, no, B, B, B.
Yy, no i ten, yy, wyskoczyło mi okno, żeby yy, przekazać bratu yy, ten
No B, no B.
wszystkie swoje skiny, skrzynie, takie duperele różne i podaję, podać pin. Kurwa, pinu nie znam na pamięć, bo mam zapisany gdzieś. Yy, I ja szukam tego pinu, szukam, szukam, szukam. I zostało przy ten. Yy, przepadł yy, już ten do wysłania. Przepadł już do wysłania. Kurwa mać. Kurwiu. No i yy, nie mogłem.
I save.
Prosiłem, żeby jeszcze raz zrobił to, żebym mógł wysłać do brata.
Go save us.
I mm, nie doszło do skutku. Co, coś jest nie tak, że co on robi? No i nie wiem, wszystkie skiny moje, skrzynki, wszystko, wszystko poszło. Oprócz właśnie tego Glocka z Star Treka, StatTraka, no. Wszystko poszło. Ja dlatego mam wszystko zwykłe, teraz wszystkie bronie, yy, i ten Glock i jeszcze S G czy coś takiego, S H. Cholera, ja już nie pamiętam jak, jak ta broń, broń się nazywa. O właśnie to jest ta, ale inny skin. To jest zwykłe, nie jakiś StatTrak czy coś. I yy, i ta ja już niby się z nim dogadałem. Ja yy, ja yy, pytam się gościa, czy yy, mogę zwrócić mu pieniądze za ten skin, czy tam yy, czy, czy broń, czy, czy pieniądze mu zwrócić.
Rush B, I flash, come B, come B five.
No i to kurde nic mi nie odpowiadał, wymijająco odpowiadał.
Let's try B, I go first.
Czy bardzo mi się to nie podoba. No i jakoś niby yy, dochodzenie trwało yy, bardzo szybko i że niby to wszystko godzinę yy, to ma jeszcze potrwać.
One car, one fight. Blad. It was close. One, two B, two B. One car, one car B.
No i ja czekam, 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 nic i broń i nic, nic się nie tego.
One car B.
Wywala. I
One car and door, two door, two, one window, one door.
dobrze.
And one tunnel everywhere.
I need to be quiet, bro.
You were late.
Be quiet, please.
I nie mogę wysłać wiadomości, wszystkich yy,
B no stop. I said no B, no stop.
I want A.
znajomych mi poblokował.
You stopped.
Nie, niby to ten na Steamie, ale to nie.
Okay, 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 okay.
Have you seen the scoreboard? I'm eight and two.
Wszystko yy, poodblokowywałem wszystkich.
Uh, green, Lawrence, scoreboard, bodyguard, bodyguard, green.
Fuck your B
Yes, please.
Taki jest właśnie efekt.
bodyguard green.
I on się do mnie zablokowany jest. Yy, nie mogę wysłać w ogóle wiadomości wiadomości.
I smoke for short B.
A jest.
Oh, go long. Bodyguard long.
Link?
One shot lower.
Kurwa.
Fucker, bomb, grenade.
Kto to?
Purple, do you ever get better at the game?
No i teraz każdą osobę, która do mnie napisze, że kogoś
Guys, relax, relax and bodyguard green, relax and bodyguard green, prison green.
How many years have you played the game?
oszukałem. Bo to wszystko on mi napisał, ta osoba mi napisała, że, nie, że jest niby pracownikiem Valve.
twenty-four. I'm drunk first game today, getting warm for a year yesterday I didn't play, sorry.
A to nieprawda.
Bodyguard green, relax.
What should I actually call you?
I yy, zacząłem głębiej kopać.
What should I call you, bro?
I am a veteran.
I ten do, doszło do tego, że, że on nie jest takim
Veteran.
Bodyguard green.
pracownikiem. Ma co prawda Instagrama, wszystkie skiny, tam wszystko, wszystko C S-owe, co jest C S-owe, ale to jest nieprawda. Tak się dokopałem. Ale kurwa, nowa osoba, niech tylko do mnie napisze, że ja coś, że ja komuś coś ukradłem, oszukałem czy coś. Kurwa, z automatu yy, z, a,
Who wants A K? Take A K. A K down.
ej, no, no, no.
Who wants A K?
<laughs> Amazon. Yy, I taką osobę z automatu zablokuję. Wyjaśnię, co prawda,
Lucky motherfucker.
yy, że osoba podająca się za pracownika z Valve, Valve, Valve yy, mnie oszukała i ja już więcej yy, nie uwierzę i blokuję i do widzenia.
Comeback is real. Bodyguard green. I drop green, I drop.
A wysłał mi wiadomość, jakby to faktycznie był jakiś, nie wiem, administrator czy coś, czy w ogóle pracownik, bo to yy, na,
Thank you, bro. Thank you.
I am your bodyguard.
na czerwono wszystko było, nie? O. A. Smoga rzucił.
Who flashed?
Trochę się obawiam. Yy,
Behind. Behind.
One behind long box.
F one, F one, F one. Flash me.
One long coming, long two, long two, left two, left two.
F one, F one, timeout, time out, F one, F one, time out.
Oh!
F one, time out, F one. Time out, F one. Time out, F one.
F one. No, no!
Time out, F one. Time out.
trzy osoby mnie yy, zaskoczyły tutaj.
It's, it's a timeout, it's F one.
<laughs> I jeden z nożem mnie chciał, nie?
<laughs> Nice show. You got me.
Chuj jebany. Nie, nie, to nie, to nie. Damianek z noża się nie da. Co najwyżej to ja mogę z noża pojechać ludzi.
Now or never. Warm up is over.
E, dobra. No i co?
Bomb, don't go alone.
Ja już więcej się yy, nie dam nabrać, już się dałem nabrać.
Bomb, come back.
A co właśnie na to na Google można yy, takie rzeczy przeczytać.
President Green is dead.
Kurwy.
Save for comeback. I drop to green next round might come.
Ojeju.
I drop to green, wait, survive.
Yy, z tym
Green said good night. Okay, but
z kolegą się trochę tak yy, przedrzeźniałem.
Exit kill only.
Nie? Dobra. No. Ja się trochę obawiam napisać do pomocy technicznej, żeby wyjaśnić, jaka jest sytuacja, bo yy, moje doczytanie może być no takie, że na nie moją korzyść, że kogoś szukałem faktycznie, nie? Ale to kurde nie było, żeby zapłacić czy coś. Yy, no i co mam tu więcej powiedzieć? Wszystko potraciłem, nie? Ale spokojnie ja sobie zrobię już yy, prywatny ekwipunek, nikt nie będzie miał wglądu do mojego ekwipunku i chuj. Damian już się nie da nabrać.
Fuck you team, I go kill for myself.
Okay, go.
Ja zaraz skończę sobie robić odcinek i yy, zrobię sobie tak, że yy, wszystko będzie na prywatne. Moi znajomi z listy będą prywatni, nikt nie będzie do mnie mógł wysłać yy, zaproszeń.
One short.
Nikt. Zrobię wszystko na prywatne.
I check short. One B.
Au.
One
Window, window, window. O. No i fajnie.
Fucking.
Ja sobie wszystko porobię na prywatnie i nikt nie będzie miał do mnie wglądu. Już kilka osób do mnie y, pisało, żeby się wymienić y, skinami, skrzynkami. Ja, ja zdecydowanie z grubej rury już powiedziałem, że ja się nie wymieniam. Naciskali. I jeden blokada, druga blokada, trzeci blokada i co? No to. I co? I to wyszło na dobre, bo się wyc-, wycwaniłem się, nauczyłem od ludzi już i tyle. Ale... Mhm. Dobra, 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 dobra. Long. One long. <laughs> Dobra. Dobra. Brawo, brawo.
Double kill.
Double kill, yeah. No, zaraz skończę odcinek i e, zrobimy to szybko. To znaczy ja to zrobię, nie?
Come short, I go short, bomb is going short.
Ale szybko zrobię to, yy, bo wie, wiem, gdzie mniej więcej tego szukać, to yy, albo B zróbmy. Yy, wiem, gdzie mniej więcej tego szukać i yy, to sobie to szybko ogarnę. Kurwa.
What are you doing upper mid? Come short, one upper mid enemy.
Ja pierdolę z, ty, z tym gównem to naprawdę sobie możesz dupę podrapać.
You are late to short.
To gówno to nie jest warte y, żadnych pieniędzy. Kurwa, sto, sto dolarów nie, nie da za te y, byle co. Nie mógł trafić pięćset razy.
Kurwa, nie baw się bronią, tylko graj, a nie. No ale dobra, ważne, że fajny skład mam. Ze znajomym gram i jego jeszcze znajomymi. I no szkoda, szkoda.
Matiak. Ten rounds, two kills. What are you?
<laughs> No. Ale teraz y, sobie pokupuję wszystkie skiny, to co i jak miałem, czy może nawet lepsze.
Somebody bodyguard noob Matiak. I smoke for short.
I powiem, że będę miał naprawdę od, odpierdolony cały ten y, swój ekwipunek.
Upper mid, many.
Ale fajną A W P y, ostatnio złapałem ze skrzynki z C S A, z
Base clear, okay.
Upper mid.
z tych fajnych, z tych dwóch skrzynek, co jest C S i dwa i coś tam jeszcze.
Base clear, guys.
Taka, z takim zielonym.
Let them come, don't peek.
Hitsuci!
Comeback is real.
All three mid.
O, o. I'm alone, I'm alone. Oh no.
Going short.
We did it, come back.
Kurwa.
Side playtime.
Co? What?
Bro, how is so bad at the game?
Ja pierdolę.
My first game today, I'm better.
Oje.
I'm loser, better, loser.
Five seconds, yeah.
Blue, are you mentally okay?
Remember, city never rush.
Yeah, okej.
In this last round, you don't get a death on the leaderboard for dying to the bomb.
Let them come.
You just stick to the bomb.
Hmm.
Stay A or B, don't rush.
No i miałem fajnego skina U S P K, bo to był chyba Cyrex, czy jak on się tam... Taki czarny, czerwony, takie obramowania. Chuju.
Long.
Kurwo.
Mm, on jest dobry, ten jest dobry.
Long, long.
Yeah, perfect.
Triple kill, quattro, quattro, quattro.
Nice, bro. Nice, nice, bro.
Nice, nice.
Nice.
Ej!
So nice, bro.
<laughs>
Such a nice kill.
No killed y, Colin.
Bro, I'm so proud.
Yeah.
I was so proud. I had to kill you.
Mid team.
I was so proud.
Quattro.
No. I fajną M cztery miałem. M cztery Zaurus y, z StatTrakiem. Fajna sprawa, już miałem.
B, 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 B.
Okej. I fajna ze sto pięćdziesiąt monety.
Double kill, be proud to be. I killed two.
Nice, good job.
Gięcie. Kurwa, gdzie?
Nice comeback.
Patrz. Siedzę mu na głowie. Ale ten kolega ma w ogóle coś sporo na głowie. <laughs> Sporo wagi. Dobra, dobra. Easy peasy lemon squeezy. No, ale fajnie, fajnie.
I P three A.
Dobra, nie będziemy szaleć z tymi narzędziami, bo... Mm.
I P alone.
<laughs> No!
Dobra. Y, powiem tak, ja sobie i kupiłem nie, nie raz, tak jeszcze w tym ekwipunku miałem naprawdę tanie skiny, ale miałem, ale mi się
Be clear. Is short.
Three shot.
podobały. To mi się mają podobać skiny, nie komuś tam.
No blood risky.
Po prostu...
It's short, short.
O kurwa. Good, lewo. I A U G fajną miałem, A W P to naprawdę yy, super miałem. Mortis.
I drop A V P to Lorenzen.
Mortis też jest fajny.
Okay, brother. Okay.
Dobra.
I drop to Lorenzo.
Tak więc skurwysyn mnie oszukał.
Thank you, thank you, bro.
Tak więc y, teraz już będzie taka sytuacja, jak y, on do mnie napisał. Będzie taka podobna sytuacja. Ja powiem, chłopie, sorry, ja ludziom nie wierzyłem tam.
Long clear.
Ktoś mnie już oszukał, tak jak ty próbujesz mnie teraz oszukać.
B.
Twierdzisz, że kogoś,
Double kill, Lorenzer. Triple.
że kogoś okradłem, choć to nieprawda. I yy,
Last tunnel. Last two. Let me get ace, please.
Upper mid clear.
Let me get ace, please.
Let green kill.
wow. E, Culu.
Lower tunnel.
Let me get ace.
Lower, lower, lower.
That was my ace, bro.
Się zabijają nawzajem.
Alice, fuck you, blue.
I said clearly, give me ace. Then you push lower tunnel
K.
Yes, yes, shut up.
and get.
Yes.
Dobra, lecę tą broń.
I check B. Somebody go long.
To też miałem fajny skin.
Yeah, right, blue. Yeah, right.
F one, F one, please, please, please. Why F two?
Press tab and look at the scoreboard, you idiot imbecile.
Ty, czy mi się wydaje? Zaczynamy dobiegać do nich.
Maybe I need to heal.
He's our leader, and you say one no, why no, huh?
Jeszcze cztery rundy i będziemy mieli już yy, przewagę. Chociażby jednego punktu, ale to dobra. No.
I B three A Molotov long.
No. Co ja tu jeszcze miałem? O! Dobra, za późno. Ta strzelba półautomatyczna, czy jak ona się nazywa. Nie ta druga, nie ta pierwsza, tylko ta druga.
Be clear, don't rush, let them come.
Rush long, rush they, they rush long.
Don't rush,
Yeah, long.
Sugar, they rush long.
I'm coming.
Kurde. Miałem tą... Bez tej przeładowywania, bez, bez tego naciągania co strzał.
Short steps, short, short, short. Another short, another short, more short. Blue short.
No. O ja.
Fucking triple kill.
O, o tej mówię, że ona jest zajebista i też miałem StatTraka tutaj. I tu miałem Asimowa.
I long alone.
O.
No.
You suck at long.
Yellow, yellow, don't block me.
I go be you, fuck you.
Yellow, don't block me, please.
Algobi, okej.
Yellow, you fucking blocked me so hard you even could, bro.
O Jezu, o Jezu, coś się odwaliło.
Long, long, long.
Nice. Kill, kill, kill. You can get four, four easy kill.
Short incoming. Hey, it's short, not long. Sorry, my bad. Fucking close. It's A A A.
Dobra. Przewalimy tą rundę, wydaje mi się.
Top three, one more I invite.
You need to be quiet, please.
Yes, yes, affirmative.
When I'm when I'm alive, be quiet.
Affirmative, I'm sorry.
Top three, next game, one more.
Yes, yes, invite one more.
Dobra, spróbujemy A W P-kę.
Invite one more.
Yy, jest A W P Olive.
Okay.
Green Olive. No, niestety, dobra. No i nie idzie jakoś tak, jak yy, się zapowiadało.
Please invite two more Russians. Okay?
Dość fajnie.
Nice, good job.
Bo mamy pięć rund, żeby chociaż to sobie zrobić. Kurwo.
Bomb down.
On sam jest. No niestety sam jest, ale może nie podawać. Nie no, nie ma szans by.
Clutch a kick.
O.
Last round, idiot.
Clutch or lose, clutch or lose. Clutch or lose.
No i...
It's B.
B, B, Russia.
It's B, it's B, it's B. It's B.
It's B, come on.
Clutch or lose.
Clutch, clutch or kick, clutch or kick. Clutch or kick. Clutch or...
Kick, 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 kick.
Kick, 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 kick.
Kick, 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 clutch.
O,
Wait, what?
No.
przerąbaliśmy.
Invite, bro, invite.
No. What you
No szkoda, szkoda.
Brother, invite.
Russian, idiot.
Second in team.
Yeah, you did good, bro. You played good. Good game, bro.
Thank you.
Okej, I run. <laughs> No dobra, jeśli się podobało, mimo że nie było za bardzo fajnie, to zachęcam do subskrybowania, oglądania i widzimy się w kolejnym odcinku. Siemano!